Witam serdecznie. Dzisiaj upiekę proste ciasto cukiniowe. Sezon na cukinię trwa, więc wykorzystajmy ją na słodko. Ostatnio robiłam z niej leczo, a dzisiaj upiekę ciasto. No właśnie kuchenka huczy, bo robię to w trakcie obiadu, zachciało nam się coś słodkiego, a że byłam w ogródku, znalazłam cukinię. Ostatnio, tak jak już wspomniałam, robiłam leczo, dzisiaj zrobię ciasto. Potrzebne składniki. Bardzo proste to jest ciasto. 2 jajka, szklankę cukru pudru, 2 szklanki mąki. Tu mam przyprawy, łyżkę cynamonu, łyżkę kakao, no może nie przyprawa, ale dodatek, 2 łyżki przyprawy do piernika, 2 łyżeczki proszku do pieczenia, łyżeczka sody, cukinia 2 szklanki startej na małych oczkach, 3/4 szklanki oleju. Wszystko? Bakalie. Ja dodam dzisiaj bakalie, tu mam żurawinę i migdałki. Ubijamy najpierw jajka z cukrem. Ubiłam jajka z cukrem, dodaję łyżkę kakao. Miksuję dalej. Dodajemy cukinię. Ja ją troszkę odcisnęłam, no właściwie odcisnęłam, ona sama puściła sok, odlałam ten sok. Dodajemy mąkę, proszek do pieczenia, sodę. Miksuję. Dodaję olej, dalej miksuję. Dosypuję przyprawy do piernika, cynamon, bakalie. Proste? Banalne. Wylewam na blaszkę wielkości 22, 32 do piekarnika. Piekarnik nagrzałam 160 stopni. Wkładam go ciasto na 40 minut. Do suchego patyczka oczywiście będziemy sprawdzić. Ciasto jak szybko się robi, tak szybko znika. Słuchajcie, ledwo ukroiłam kawałeczki, <laughs> to już nie ma całej blachy. Nie wiem, jak to się stało, ale nie problem. Upieczemy nowe. I tutaj jeszcze posmarowałam go dżemem, ponakłuwałam widelcem cienką warstwę i polałam polewą, posypałam płatkami migdałowymi. Można kokosem. Jest pyszne i myślę, że właśnie super, że możemy przemycić dzieciom, które może nie lubią cukinii, właśnie w cieście.